że prędzej czy później będziemy mieli sytuację jak z konwentami takimi już naprawdę mocno wiodącymi, jak na przykład Comic Con w San Diego, gdzie jest ostre limitowanie biletów, no i też się zbliżyliśmy niestety do tego progu i zostaliśmy poinformowani, że w tym roku, w przysz-, na przyszły rok będzie limit biletów. Jeszcze nie wiadomo, jak to się będzie odbywało, no ale na pewno tak będzie.
Na jesieni poznamy więcej szczegółów, jeśli chodzi o, o liczby, o ilości dokładne, ale też y, myślę, że to było źle zakomunikowane, bo to powinno być zakomunikowane y, już y, po, y, po Early Birds y, biletach. Teraz był w ile? W dziesięć minut zostały wy, y, wykupione wszystkie bilety Early Birds i y, była niesamowita, za przeproszeniem, gówno burza na wszystkich social media, w Instagramie, Facebooku, po prostu wszędzie wypisywali, że to na pewno boty, tutaj wszyscy na pewno będą odsprzedawać drożej i, i w ogóle y, oszustwa i tak dalej. Wszyscy po dziesięć biletów wykupowali i dlatego te osoby, które tak, tak krzyczały o tym, nie dostały tych biletów.